I tutaj mm, pierwszy odcinek z naszej nowej serii, która jest zastąpiona przez skiny naszej teraz. To jest y, moje hybrydy, więc zaczynajmy. Myślę, że seria też się spodoba. No okej, no to zaczynajmy. To jest taki tyranozaur, który jest takiej tapety z dinozaurem. Y, Pokażę wam go zaraz, znaczy nie jest taki właściwie mój. Jest ten tyranozaur, to jest człowiek. No i zaraz wam pokażę tego tyranozaura. No to jest właśnie on. Myślę, że no to jest nie, nie właściwie mój tamten, no ale tak, po prostu mi się nie chciało. Tutaj jest taki fajny, to jest taka naturowy, na, naturalny i zaraz wam pokażę, jaki on, z czym on jest złączony. To jest Kamosaurus. To jest taka hybryda, jak widzicie, i zaraz pokażę wam, z czym on jest. Tak się nazywa Kamosaurus. Nasza hybryda jest złączona z giga, giganotozaurem, z mocą natury, wiem, głupie, ale jeszcze z dilofozaurem. Tutaj wydziela toksyny z pyska, znaczy nie pluje, ale tak wydziela. Jest zielony. Kamosaurus tak go nazwałem, bo w sumie maskuje się, znaczy ma dobrze, dobrze się maskuje w, w zaroślach po prostu, tej bońskiej rośliny. Taki trochę jak Indominus Rex. Nie bójcie się, co to jest. To jest, to są grzyby takie, <laughs> nie wyrostki żadne. Nie bójcie się, to, to nie są żadne krosty, to są tylko takie grzyby, bo takie wiesz, to takie jakby moc natury. No i jest taki zrobiony, ma futro i trochę liści na sobie. A tutaj jest właśnie jak otwiera paszczę albo ryczy. I znowu mam jakiś bug. Oglądałem sobie yy, jakby teraz studentki i znowu mi się to włączyło. Wy to rozumiecie? To są właśnie, to są moje, więc nie ten, po prostu mi się może... A, bo ja mam... A, dobra, okej. To mi się tak czasem będzie yy, bugowało. I tu jest jego ogon. Znaczy to tak po prostu mi się ścina, bo yy, oglądałem sobie i w ogóle mi się... I tak jak nazwałem mój film, yy, to właśnie to mi się ścina i napis, który mam, po prostu mi się ścina na tym, więc nie, on nikogo nie zgadza, to jest po prostu są moje, uwierzcie mi. Tutaj, tutaj mamy legendarnego Alloraptora, który chciałem się sponsorować, znaczy trochę zgapiłem go od Indoraptora. Jak sama nazwa mówi, to jest połączenie Allozaura z raptorem. No, to jest słabe zdjęcie, ale tak fajnie wygląda. Sorry z boku za moją rękę, no i tak on wygląda. Ma cztery ręce, tam jest jego ogon. Teraz pokażę jego twarz. No jeszcze tu ma nogi, tu ma ogon, teraz tam jest oko, jeszcze pokażę, bo tam jest narysowane. Tu jest y, właśnie jego pysk, tu jest oko jego.
Tu jest jego oko i jak otwiera paszczę. Przejdźmy do kolejnego. To jest właśnie taki, tutaj mi się podoba. Teraz pokażę, jak się nazywa. To jest taki ładny. Przyznajcie, że ładny. Zwie się on Allozimus. I on nie jest zbytnio złączony z dinozaurami. Nie jest jakieś typowe połączenie z dinozaurami, ale to jest allozaur taki. Ma takie coś na zębach, nawet nie wiem, jak to nazwać. Ma takie oko, takie, to nie jest taka ryska, tylko taka para mu leci z takiego oka. Też posiada takie coś tutaj na pod końcu szczęki dolnej, żuchwy, na, na nosie i tak, przy oku. O Jezus, no świecą mu na e, ten, na niebiesko i w ogóle znowu się to dzieje. Ja sobie tak robię przerwę i sobie coś oglądam. No to jest głupie, bardzo głupie, no nie? Uwierzcie mi, ja nie, nie od kogo nie skampiłem. Ja naprawdę, no ja naprawdę mogę nawet... Serio. Tu jest jak ryczy. I tutaj takie, narysowałem takie kreski. No ładne. Właśnie tutaj są takie dwa te kolce. Tu jest to oko. Tu jest ogon, ale nie pokolorowany, bo mi się nie chciał. No i chyba to tyle z tego dinozaura. No tutaj jeszcze jest jego szpon. A z drugiej strony zrobiłem drugiego. To jest taki jakby to jest dilofozaur, jak widać. Który się zwie Allosaurus. Za dużo tych allozaurów. Nie, nie chciałem się go kolorować, ale by miał kolor taki bardziej zielonkawy. To tak wygląda jego pysk. Tu jest jak rozkłada ten swój, nie wiem jak się to nazwać, ale jak to rozkłada i pluje kwasem. Jak, y, jak jeszcze otwiera. No, a tu jest jego ogon. Piszcie w komentarzach, to wam go pokażę, jak go nie widzieliście zbytnio.
Ogon. Wszystko jest, oczywiście jest niepokolorowane, więc to w sumie.
No i to jest połączenie. No i znowu mi się coś. Oglądałem sobie moje Dino Girl. Yy, oglądałem sobie, przepraszam, jak się nazywa? Yy, update, bo już nie, nie oglądałem. No i znowu się tu nie, nie zwracajcie na to uwagi. No i to właśnie, o ja to robię zdjęcia, mogę wam pokazać na telefonie te zdjęcia. O, czekajcie. No i on tak wygląda. To jest połączenie allozaura, dilofozaura, no i kameleona. I tu jest jeszcze jego ręka. Tu jest taki mój jakby stworzony przeze mnie trochę z Dalowi, z D A L. To na przykład to jest taki hypoallozaurus, bo hypo są, czy na przykład hypo T-Rex, hypokarnodaur, to jest hypospinozaur. To jest takie, czekajcie, to jest takie połączenie dinozaura. To jest takie bardziej połączenie, czekajcie, czekajcie. Połączenie bardziej takiego, no to są takie mutanty. No to tylko tyle, też nie jest niepokolorowe. No i tam jest jego ogon i jego, jego szpony.